Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście Karka. A dzisiaj sobie zagramy Wóderem. Wóderem. Zobaczymy, tak, nagrywa się, nagrywa się wszystko. Dobra. Troszkę sobie, bo ja kombinuję z tymi, z ustawieniami dźwiękowymi, audio i, i dajcie znać, kiedy jest lepiej, czy teraz, czy kiedy indziej, czy może... Dobra. Ale się tutaj rozpanoszyli się. Ła! Kurde, no.
Moja broń cię zdradza.
Łukiego dusimy, ta! Ej! Kurde. Ale mamy lagi. Proszę państwa. Takich lagów dawno nie widziałem. Żeby się aż tak przesuwało wszystko. Wow. Lewituję, bo mam takie lagi. Masakra. O, dobra, udało się.
Spełznie na niczym.
A, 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 jakie lagi. Masakra. Co jest z tym serwerem? <laughs> Halo. Ej, udało mi się ją jeszcze udusić. Ale jaja. Nie! Łuk, łuk, łuki się. Tutaj. Ej, proszę mi tutaj ten. Nie możesz się wiecznie ukrywać.
Nie możesz się wiecznie ukrywać.
Kurde.
Nie możesz mnie zranić.
Zobaczył mnie. Dobra. Czy spadnie, czy nie? O, to jest pytanie. Raczej nie, ale dobra. Lecimy dalej.
Nie trwońcie mojego czasu.
O. Ale spadł Han Solo jak w siódmym epizodzie.
Nie uciekniesz.
Ukłońmy się mrocznemu lordowi zabójczych serii.
Nie ukryjecie się.
Haha. Jestem Lord Vader.
Nie możesz się wiecznie ukrywać.
Czekajcie, ale coś mi tutaj... Dźwięki, dźwięki. Damy sobie głośniej tą... Głośniej... Em, głośniej grę, no nie? Czemu ma być takie cicho? Cichosza.
Bezcelowe.
Ha! Vader się zbliża, już puka do twych drzwi. Więc przyjdziesz go przywitać, kurde. Ej, halo, halo. Proszę się zablokować. Ej! Proszę się zablokować do jasnej cholery. <laughs> Rozkazuję ci, Wóder. Kurde, no. Gościu. Dobra.
Dzielne starania.
Ała, ej, ej, ej. <laughs> Co mi się dzieje? Halo. W, jo, jogurt tutaj przyszedł. Polatać troszkę z nami, ale już go nie ma. Dobra. Oj, ej, kurde. Dlaczego tak mi laguje? Ho, hoj, ho. Poczujcie oregano. Poczujcie oregano. Halo, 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 halo.
To owoce zdrady.
Połowa drogi, by zapewnić sobie prawo do wiecznej przechwały.
Ała, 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 ała.
Nie ma ucieczki.
Haha. Nie macie szans z Wuderem. O nie, Han Solo raczej ma szansę, bo on jest... Han Solo zawsze jest spocony. Nawet jak nie gra nim spoceniec,
Nie oprze się.
to Han Solo zawsze... A, dobra. <laughs> Nie, nie było tematu. Han Solo... Nie, nie można lekceważyć Hana Solo, tak czy siak. Bo Han Solo jest Hanem Solo.
Jaka szkoda.
O kurde. A jogurt... Jogurt to dużo nie pije, więc...
Zapłata za powstanie.
Więc nie ma szans z Wuderem. Bo Wuder dużo pije. W, wudy. O kurde. Nie mam... Ała, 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 ała. Dajcie mi staminkę. Dajcie mi staminkę, tak jest.
Jesteś bez wartości.
Teraz możemy się napieprzać. O nie. Nie mam, nie mam, nie mam H P. Haha. Odsłoniłeś plecy Obi-Wanie. O, a tu jest... Tu jest jogurt. Jogurt, wracaj tu. Natychmiast. Jogobella, jodobella. Chodź tutaj, dusimy cię.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
I mamy szesnaście. Kill streak. Super. Tutaj trzeba uważać. Oła! Oj, myślałem, że mnie, że mnie strąciła, ale jakby mnie nie dotknęła, to by mnie pewnie strąciła.
Nie sądzę.
Ale że mnie dotknęła, to, to dostałem hitboxem, dostałem kolejnego hita i anulowało mnie spadanie. Jakby, jakby no.
Haha! <laughs> Ale jaja. Ale Wóder jest tutaj potężny. Niestety oni nie mają tylu, tylu wody, żeby walczyć z Wuderem. Bo Wóder jest mistrzem w piciu wody. <laughs> Kurde, takiej czystej... Nawet Wóder mógłby się zmierzyć z Vesemirem.
Nie oprzesz się.
O kurczę, Łukasz tutaj próbuje...
Nie sprzeciwiaj mi się.
Łukasz tutaj bardzo próbuje nas... Ohoho.
Anakin Skywalker już nie istnieje.
Łukaszu! Łukaszu, czego szukasz? O nie! Ała!
Nie ukryjecie się.
O! Dobra, osiemnaście killstreak, proszę państwa! A! Nie mam staminki, muszę sobie troszkę zregenerować.
Nie uciekniesz.
Haha! dziewiętnaście! Czy będzie dwudziesty?
Najpierw to mnie dołupię tej bezwartości.
U. Oj!
Nie słuchać żadnych żartów o paskudnym jaszczurze, bo Bosk uciszył konkurencję.
dziewiętnaście, kurczę. Nie udało mi się więcej, nie udało. Ale było, było całkiem blisko dwudziestego killa i wtedy i wtedy miałbym dwadzieścia killi i pięć asyst. dwadzieścia pięć eliminacji. Wtedy by było. Ale i tak jest dobrze. Tak jest dobrze. Ale <laughs> tutaj się wyzywają normalnie. Wyzywają się na czacie. A my jesteśmy tacy kulturalni. Kulturalny, kulturalny Wóder napił się i zero zgonów. <laughs> Zero, zgo, zero zgonów. Wóder nie zgonował. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo trzy dwa zero.